Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka kariery F1 2020.
The Spanish Grand Prix has been a permanent feature on the Formula One calendar for over 30 years now, and for good reason.
Jesteśmy aktualnie w Barcelonie, więc zapnijcie pasy, usiądźcie głęboko w fotelach i zaczynamy podróż po torze w Hiszpanii.
Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in 1996? That baby took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since.
Po ostatnim sukcesie apetyty urosły do ogromnych oczekiwań, zwłaszcza że debiutant pokazał, na co go stać, a wydaje mi się, że w Hiszpanii może nam pójść dobrze.
The Circuit de Barcelona Catalunya then, a high-speed 2.89 mile circuit. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Nie liczę na podium, na pewno nie, ale liczę na wyścig, w którym będzie rywalizacja, ale także będzie pierwsza dziesiątka, będą kolejne punkty.
Valtteri Bottas lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking at the rest of today's grid, we have Hamilton, Leclerc, Sebastian Vettel and Albon, Sainz, Ricciardo, Stroll and Norris, Perez, Daniil Kvyat and Gasly, Raikkonen, Magnussen, Romain Grosjean and Antonio Giovinazzi, Latifi, George Russell makes our grid lineup.
Bottas z pierwszego pola, zaskoczenie, Verstappen drugi, Hamilton dopiero trzeci, więc Mercedes przeciętnie, bardzo dobrze pojechało Ferrari, Carlos Sainz u siebie siódme miejsce, my na 10. Nie jest źle, ale mogło być zdecydowanie lepiej. Zwłaszcza że treningi pokazały potencjał tego samochodu. Niestety już kwalifikacje pokazały duże wady.
That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race.
Oczywiście podnieśliśmy poziom trudności, gramy na ekspercie, więc wydaje mi się, że już coraz bliżej jest do setki. I wydaje mi się, że za niedługo możemy naprawdę robić jeszcze ciekawsze wyścigi, gdzie te boty zachowują się jeszcze lepiej i są nieprzewidywalne. Tutaj w pewnym momencie nas wypchnęli niesamowicie, bo byśmy się rozbili, więc musiałem coś takiego zrobić. Na szczęście utrzymałem się w torze i zajmujemy siódme miejsce, więc rewelacyjnie Lucky wskoczył na siódme miejsce, za nami Sainz, więc to z nim będziemy przeważnie chyba rywalizować z tego powodu, że nie wyobrażam sobie peletonu za Albonem, który jest zdecydowanie szybszy w tym weekendzie, tak samo jak Vettel czy Leclerc, i jak w pierwszym i trzecim sektorze mamy naprawdę dobre osiągi, to jednak drugi jest fatalny i zostajemy w tyle, zwłaszcza tutaj, gdzie bardzo blisko był Albon. Cały czas czułem, że mamy szansę go gdzieś tam wyprzedzić, to niestety coś brakowało, brakowało tego przyspieszenia czy wyhaczenia momentu, gdzie nasze auto może jechać jeszcze lepiej, nasz bolid.
Well done, mate. Nice start.
Nasza żółta strzała, która naprawdę popisuje się naprawdę dobrymi wynikami, ale niestety zostajemy silnikowo i to musimy wzmocnić przed kolejnym wyścigiem, z tego powodu, że ta paczka, która miała dojść tutaj do Hiszpanii, do nas niestety nie nadejdzie z tego powodu, że zostało coś uszkodzone, dlatego cały czas ze starym sprzętem, bez praktycznie poprawek na to Grand Prix ruszamy. No i aktualnie po dwóch okrążeniach zajmujemy bardzo solidne siódme miejsce i gdzieś w tych okolicach chciałem się utrzymać, zwłaszcza że było widać, jak Albon zaczyna odjeżdżać z resztą stawki. Choć zjedziemy troszkę szybciej, to była moja strategia, żeby nawet dwa kółka szybciej podciąć ich i mieć nadzieję, że dzięki temu może gdzieś ta luka się zrobi, żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse na większe punkty. Zobaczymy, czy to wypali, czy niestety przez moją strategię spadniemy zdecydowanie dalej, zwłaszcza że Sainz był niesamowicie niebezpiecznym zawodnikiem. Było widać, że tutaj w Hiszpanii, gdzie on chce osiągnąć dobry wynik, jechał na ponad oczekiwania swoje przede wszystkim, zwłaszcza że McLaren jeździ bardzo równo w tym sezonie. Gdzieś tam zaczyna z nami się mierzyć, co mi się trochę nie podoba, bo ja chciałbym stać się tą trzecią siłą w tym momencie Formuły 1, zwłaszcza że w tym momencie to Racing Point powinno zajmować to trzecie miejsce, ale przez to, że Codemaster nie do końca zrobiło Racing Point poważną firmą, tutaj przynajmniej, no to jednak mamy szansę z nimi rywalizować i to nie jest taki super bolid jak w tym momencie i 100% może w 80% Mercedesa z poprzedniego roku. Zobaczcie, jak blisko jest cała czołówka za nami. Czołówka oczywiście, którą my prowadzimy ten peleton. Ricciardo tutaj pojawił mi się w lewym lusterku, ale stwierdziłem, że no nie ma szans, żeby mnie tyknął, a mnie tyknął, proszę Państwa, no kolejna wada naszego zespołu, można powiedzieć, z tego powodu, że dwóch kierowców się nie dogaduje ze sobą. Jak uwielbiam Ricciardo, oczywiście mój ulubiony kierowca Gasly, ale Ricciardo jest w pierwszej trójce, to jednak w tym sezonie pokazujemy, że nie do końca umiemy ze sobą współpracować. Pamiętacie Bahrain, gdzie zdobyliśmy jeden punkt, gdzie, chyba w Bahrajnie, jak się nie mylę, gdzie wyprzedziliśmy na ostatnim kółku Ricciardo i tak dosyć poważnie weszliśmy w niego, że on się mógł uszkodzić. Więc ta współpraca nie jest najlepsza. Tutaj mnie uderzył, odbiło mi, musiałem skontrolować ten cały bolid, musiałem go wykierować w odpowiedni sposób, żeby jakąkolwiek mieć szansę na przyczepność, żeby mnie nie odwróciło. Na szczęście to się udało, utrzymaliśmy tą pozycję, choć inni musieli zwolnić, żeby się nie rozbić. My wyjeżdżamy troszkę za Hamiltonem, więc dzięki tej strategii odrobiliśmy cenne sekundy, można powiedzieć, ale wydaje mi się, że Hamilton po prostu pojedzie do przodu i tutaj już widać.
Be advised, moving to mix 2, fuel to mix 2.
Ale zobaczcie, ważny moment, czy wyjedziemy przed Sainzem i Ricciardo i tak jest, i ta przewaga się zwiększyła niż była, więc moja strategia aktualnie działa. Oczywiście pod koniec wyścigu będzie nam gorzej się jechać z tego powodu, że te opony już będą zmęczone, nasz bolid także będzie zmęczony całym wyścigiem, tymi 17 okrążeniami, więc Sainz, który ma naprawdę dobre tempo, może nas podgonić, zwłaszcza że drugi sektor, jak mówiłem od początku, jest katastroficzny w naszym wykonaniu. Ricciardo i ja tu strasznie tracimy i to było widać zwłaszcza po treningach, ale także po kwalifikacjach, gdzie ta różnica nie była aż tak wielka i to, że zająłem 10. miejsce, ja gdzieś tam przeskoczyłem ponad swoje oczekiwania, bo choć wydawało mi się, że po tym sukcesie, który odnieśliśmy ostatnio, jest szansa na cokolwiek więcej w tym wyścigu, to niestety pokazały mi kwalifikacje, że jeszcze to nie jest ten moment renówki, choć czuję się trochę czasami jak Alonso w tej renówce, że wyciągam ponad stan. Oczywiście może być to spowodowane tym, że nie jeżdżę na najwyższym poziomie, bo jeżdżę na ekspercie ustawionym na tym troszkę wyżej niż normalnie ekspert, więc nie pamiętam w tym <laughs> momencie, jaki to jest poziom aktualnie, więc może dlatego osiągam troszkę lepsze wyniki, ale Pisaliście też, że nie jeżdżę płynnie. Jakbym jeździł płynnie w 100%, nie wykorzystywałbym każdej luki, a staram się naprawdę jeździć tak, żebyśmy mogli rywalizować z innymi. Zwłaszcza, że widać, że Renówka nie jest jakimś super bolidem w tym momencie. Tracimy na szybkości zdecydowanie. Ten silnik jest bardzo słaby, wydaje mi się. Chyba zajmujemy trzecie albo czwarte miejsce od końca, więc Alfa Romeo jest przed nami, Williams jest przed nami. Więc to naprawdę marki, z którymi nie powinniśmy mieć problemów, a tutaj są niestety takie rzeczy. Mamy bardzo dobre podwozie i aerodynamikę, to trzeba powiedzieć, że rywalizujemy z Red Bullem, ale po drugiej stronie jest fatalnie, więc musimy to wyrównać, choć Red Bull też nie jest jakiś super przez Hondę. Tutaj Sainz mi się pojawił, lewe, prawe lusterko, bałem się, że gdzieś mnie wyprzedzi i zobaczcie na ten moment. Jechałem normalnie torem, to jeszcze nie jest ten moment, za chwilę to zobaczycie. Tutaj bardzo szeroko gdzieś wyjechałem, Sainz mi się pojawił, ale na szczęście on też popełnił błąd przeze mnie trochę, z tego powodu, że pojechał ze mną tak, można powiedzieć, szeroko i przez to nie miał gdzie się tam zmieścić. Dzięki temu mieliśmy możliwość jakąkolwiek, żeby wyciągnąć ten wyścig na wyższy poziom i cały czas starałem się kontrolować w odpowiedni sposób, żebyśmy nie stracili tego, jak dla mnie, rewelacyjnego miejsca, bo jednak siódme miejsce na tym torze to jest naprawdę wyczyn, zwłaszcza że rywalizujemy z Sainzem, gościem, który tu się urodził. Tu w Hiszpanii, to jest jego kraj. No wiemy, że w Polsce niestety nie odbywa się Formuła 1, choć wydaje mi się, że kiedyś były takie plany, zwłaszcza jak Robert Kubica osiągał naprawdę świetne sukcesy. Czy to w Renault, czy to w innych Subaru? Subaru? Nie, nie pamiętam, BMW chyba. Jeździł, naprawdę osiągał niesamowite sukcesy, zwłaszcza że miał iść do Ferrari, więc wtedy ta popularność Formuły 1 w Polsce była zdecydowanie wyższa. W tym momencie niestety Kubica trafia na słabe samochody, bo Williams taczka był fatalny. Taczka została sprzedana tak w ogóle, taka ciekawostka, więc jestem ciekawy, jak amerykański właściciel sobie to wszystko poukłada. Oczywiście jest współwłaścicielem, więc Claire pewnie dalej będzie coś dogadywać, zwłaszcza że Williams ma zostać, co jest bardzo fajne, bo bałem się, że niestety ta nazwa zginie znowu w Formule 1, a jednak jest to legendarna drużyna i ta nazwa powinna być cały czas, więc mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze funkcjonować. To jak możecie zobaczyć, Ricciardo jest za nami, więc wszystko układa się idealnie, to Ricciardo będzie za nami po tym wyścigu, mam nadzieję, że nie stuknie w nas, choć wydawało mi się, że w pewnym momencie on kontroluje przebieg także gry Norrisona. Dzięki temu ja mogłem sobie odjeżdżać na spokojnie. Oczywiście gdzieś tam blisko był Ricciardo, bo ja się gubiłem na drugim sektorze. Zdecydowanie to nie był mój wyścig w tym momencie, ale miałem nadzieję, że właśnie tak skończymy i tak się wydarzyło. Siódme i ósme miejsce, idealna końcówka, machanie właśnie flagą. No i możemy się cieszyć.
We can now see the drivers making their way to Once again, it's the Silver Arrows who take top spot.
z dobrego miejsca. Bottas zwycięża w tym wyścigu, gość, który startował z pierwszego pola, ale co ciekawe, to Vettel zajmuje trzecie miejsce, więc Vettel, który odchodzi z Ferrari, naprawdę wygląda rewelacyjnie i można powiedzieć, że tą końcówkę Ferrari ma bardzo udaną.
A well-earned victory for Mercedes. Let's review the updated driver standings. That lead at the top of the table has shrunk somewhat today.
Hamilton na czwartym miejscu, my dostaliśmy zawodnika dnia, taka ciekawostka.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
I wydaje mi się, że to wszystko idzie w dobrym kierunku.
I have to give it to Lucky.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że zostawicie łapkę w górę.
That was a commanding performance today.
Cześć!
Very impressive indeed. It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. It was a tough race for our championship leaders who lose ground at the top of the table. There was also a strong showing from the Mercedes team today.